Witam Was serdecznie. Nawet nie wiem, jak rozpocząć ten odcinek, bo jest to dla mnie dosyć mocno ważny odcinek. A mianowicie, jak doskonale wiecie... O, przyszedł kotek o imieniu Marcia. To dobry kot. Aczkolwiek, no, myszy nie za bardzo go lubią, no bo <clears throat> załatwi każdego. Chcę Wam powiedzieć coś, co jest naprawdę y, dla mnie i dla mojej rodziny bardzo ważne. A mianowicie, stało się tak, moi drodzy, że sprzedałem, jak sami doskonale wszyscy wiecie, dom wczasowy. Dzięki temu, że sprzedałem dom wczasowy, yy, zostało mi trochę oszczędności, bo powiedzmy delikatnie miałem też wkład własny. A tak się złożyło, że moja żona też miała swoją działkę. Więc ja mając swoje oszczędności, a moja żona mając działkę, stwierdziliśmy, że połączymy swoje siły razem i teraz mamy wspólnie działkę oraz oszczędności. By co? To Wam bardzo szybko wytłumaczę. By wybudować dom. Niewielki, mały, będzie to dom szkieletowy, yy, głównie ze względu na to, żeby nie babrać się w betonie, by sobie praca ładnie, czysto szła, żeby wystarczyła zakrętarka i wkrętarka oraz piła ukosowa i kilka innych rzeczy. I jakoś sobie poradzimy. Oczywiście dużo prac będę wykonywał sam, również dużo prac yy, będę wykonywał z ludźmi, którzy rzeczywiście się na tym znają, bo wiadomo, robiąc dom szkieletowy, no nie umiejąc tego, no może dojść do sytuacji, że będzie krzywo. Więc oczywiście rzeczy strategiczne będziemy robić z ludźmi, którzy się na tym znają. A to, co ja będę mógł sam, no to będę robił sam. A tymczasem, mając działkę, którą właśnie zaraz Wam pokażę, muszę zrobić pierwszą rzecz, która jest najważniejsza, czyli zrobić pismo do Urzędu Miasta, do Wydziału Środowiska o wycinkę drzew. No bo wycinamy drzewa, żeby postawić w tym miejscu dom, aczkolwiek jedno szczęście jest takie, że co najmniej na moje oko ze trzy ary to będzie takiego za- małego zalesienia prywatnego. Zadrzewienie to się nazywa, chociaż to nazywamy małym laskiem, więc jest duże szczęście, a tymczasem bierzemy się za to, co jest najważniejsze, czyli za mierzenie drzew. Na działce jest taki mały domek, dzięki któremu jesteśmy no po prostu zadowoleni, że to jest. I są takie grubsze drzewa, które oczywiście pozostają. Tu jest mały taki stawik, który będzie zasypany, no bo wiadomo, bezpieczeństwo dzieci to podstawa. Domek będzie nad stawem, ale wiadomo, od stawu będzie nas oddzielać płot, no bo dzieci są za małe. No i tu mamy drzewa do wycięcia. Tu są. No i tu niestety tą altankę musimy przenieść, zreperować, jeśli się okaże, że niektóre części no, mogły troszeczkę podgnić. I w tym miejscu, jak widzicie ten sznurek, będzie stał dom. Postawiliśmy, mimo że wolelibyśmy tam, bo tam jest lepsze nasłonecznienie, to stawiamy go tutaj głównie z jednego bardzo najważniejszego względu, a mianowicie chcemy oszczędzić lasek. Tutaj macie wyznaczone mniej więcej, jak będzie wyglądał dom. Dom oczywiście z tarasem i z widokiem na staw, łąkę oraz las. No i wycinka musi być co najmniej dotąd. Jeśli chodzi o resztę działki, To wiadomo, krzewy ozdobne i tym podobne, aczkolwiek wielkim szczęściem jest to, że tutaj macie lasek. Swój prywatny, piękny lasek. I on pozostanie aż dotąd. Tutaj zostanie wszystko wycięte niestety ze względu na budowę i to, żeby pozostało trochę placu prywatnego, ale tu jest linia taka zgodna, cyk, razem z tą tują, która już pozostaje. Tu w tym miejscu będę miał okno z kuchni. Z ciekawostek tu jest taka mała kapliczka, bardzo symboliczna. No i oczywiście lasek, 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 aż dotąd. Odtąd muszę pomierzyć każde drzewo według istniejącego prawa, bo byłem w urzędzie zapytać, bo można przeczytać, a ja wolę pojechać i się zapytać. Moim obowiązkiem jest zmierzyć każde drzewo, w sensie pięć centymetrów od pnia, jaką ma grubość. Jeżeli ma powyżej pięćdziesięciu centymetrów obwodu, nie że szerokość pięćdziesiąt centymetrów, bo wtedy to bym prawie w ogóle nie musiał nic zgłaszać, tylko obwodu, czyli jak weźmiesz sznurkiem, obtegujesz yy, na raz sobie to drzewo i wyjdzie więcej niż pięćdziesiąt centymetrów, to znaczy, że takiego drzewa nie możesz ściąć legalnie bez zgody z danego wydziału. Ale jako że to jest prywatna działka, a nie firmowa, no to można, e, można oczywiście to robić. Jeśli się otrzyma taką zgodę, raczej nie powinno być problemu, ze względu na to, że tutaj jest bardzo mocno zadrzewione, to nie będziemy szkodzić środowisku. Tu chodzi tylko o to, żeby mieć swoją miejscówkę. I nie ma tutaj strategicznych, tych najważniejszych drzew, tylko są po prostu choinki, brzozy i tym podobne, dlatego do pięćdziesięciu, od pięćdziesięciu centymetrów w górę. I z takich spraw trzeba każde drzewo zaznaczyć, opisać numerem i ile ma centymetrów obwodu pnia, że tak powiem, pięć centymetrów nad pniem. Więc no trochę roboty mnie czeka, bo tych drzew jest więcej niż kilkanaście w mojej ocenie. Oczywiście jeśli chodzi o drzewa owocowe typu jabłoń, jak tutaj na przykład mamy, no to tego nie muszę zgłaszać. Więc bierzemy się do roboty i mierzymy każde z drzew. A, i trzeba sporządzić mapkę, zaznaczyć w którym miejscu i tak dalej, i tak dalej. Więc ogólnie roboty potąd. Najgrubsze i najstarsze drzewo na działce, o takie wielkie, zostaje. Ono tu zostaje już na wieki. Biorę się do roboty, no. Od razu chcę Wam powiedzieć, że ten kanał Dawid Fazowski jest oczywiście kontynuacja kanału Faza na końcu świata. Będzie w różnej tematyce, będzie związany z budową domu, którą będę wykonywał własnymi ręcami razem z ludźmi, którzy czy to będą wynajęci również, czy ktoś mi pomoże i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo też będą różne inne tematyki, jakieś wypady w góry, tu, tamto, siamto. Po prostu jest to mój luźny kanał, nie jest to przez świat na fazie, przez świat na fazie to jest perła w koronie polskiego YouTube'a, w mojej ocenie. I po prostu y, tamten kanał jest nietykalny w takich kwestiach, ale tu robię to, Co też kocham. Tak się składa, że niedawno y, robiłem, y, znaczy miałem wywiad y, jakiś czas temu, jeszcze to był chyba, jeszcze to była końcówka lutego i właśnie tutaj y, udzielałem na temat Śląska y, takiego małego wywiadu kanałowi Zero. Przygotowałem sobie mój segregator, segregator z ważnymi rzeczami, mapki przesunę. Tu będę pisał po prostu dane na temat każdego drzewa. Nie znam wszystkich nazw drzew, po prostu kiedyś z botaniki w harcerstwie nawet nie byłem najgorszy, aczkolwiek doszło do sytuacji, że no nie ogarniam, tak? Ale podobno albo chat G P T, albo Google coś tam e, mi jak pokaże igły, bo, bo liściaste rozróżnię, ale jestem dosyć słaby w iglastych, więc podobno jak pokażę w iglastym, to powie mi, co to jest. I tu mam mapki, już nie będę wam pokazywał, bo to wiadomo są dosyć intymne sprawy i na tej mapce będę zaznaczał, ale no oby to było jako, jako tako dobrze. Sytuacja jest taka, że zrobiłem zdjęcie o tej maszynie pięknej, w sensie yy, igłą i wyszło, że jest to jodła grecka. Czy tak jest aby na pewno? No to yy, nie ma pewności, aczkolwiek do każdego zrobię zdjęcie. Zanim dam wniosek, po prostu zaznaczę, no że, że tak, tak mi wyskoczyło i tyle, nie? No nie wiem, co z tego, co z tego może wyjść. Czy to jest jodła, czy świerk, a czy jodła od świerku się różni? Nie znam się, Boże, czemu ja się nie znam? Tam do tamtego drzewa był taki do, kiepski dostęp, że nawet nie nagrywałem. A teraz tak, pięć centymetrów od korzenia, no już nikt się nie będzie czepiał. siedemdziesiąt osiem centymetrów. Tak to wygląda. Każde przekracza rozmiar sześćdziesiąt cztery. No, no i kot mnie śledzi. Karwasz twarz. Tutaj muszę zaznaczyć na mapce. pięć, sześćdziesiąt cztery centymetry. O, i teraz muszę zrobić znowu zdjęcie, bo powiem wam, no nie znam się, no. Sosna. Ale jaka sosna? Sosna. No i tak sobie chodzę. Dobra, tu mamy giganta. sto szesnaście centymetrów. No i zapisuję. No to na ten moment drzewo, na którym się znam, a mianowicie, znaczy znam się, brzoza. No, brzozę to nawet debil rozpozna. Ja też. <laughs> Dam radę. osiemdziesiąt sześć. Kocie, czy ty musisz być na wszystkich nagraniach? Czyli ósme drzewo, osiem brzoza. osiemdziesiąt sześć. Powiem wam, wydawało mi się, że to jest nieprzyjemna robota, ale to jest całkiem przyjemne. Yy, zaznaczam sobie delikatnie numer dwanaście.
Na mapce dwanaście i to jest sosna. Ile to było centymetrów? dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt osiem centymetrów. W ogóle, Jezus, jak ja to będę musiał wszystko powyzamiatać. A! I tu została tuja. Mamy trzy tuje do ścięcia, ale tuja to jest syf prawdopodobnie, więc nikomu to przeszkadzać nie będzie. Ej, czy ja policzyłem to? No, powiem wam szczerze, jedno drzewo, które zaznaczyłem, zobaczcie, czy na pewno zaznaczyłem. Dziesiątka. Muszę to sprawdzić. Mhm. Świerk kujący srebrny. No to trzeba zaznaczyć jako srebrny. Dobra, to źle zaznaczyłem wcześniej. Syry, e, b, r, n, y. Dobra. Uff. Kocie, proszę cię, nikt go tu nie daje. On po prostu, on zawsze za wszystkimi chodzi. To jest dobry kot. O Jezu. Ale ten korzeń jest ogromny. O, o. Dobra. Puh. To jest taki krzew antysąsiedzki. I już go zaznaczam jako trzynaście z wielką przyjemnością. I jest to świerk. Nie świerk, tuja. Jezus Maria, nie pamiętam. Nie pamiętam. Pokaż. A, dobra. No dajmy dziewięćdziesiąt centymetrów. Niech będzie dziewięćdziesiąt, to też uważam, że było mniej. Ale zapomniałem po prostu pod wpływem emocji. Dobra. Jeszcze dwie tuje i, i dwa normalne drzewa. I będzie good. O kurde. No nie ma szans. A, mam to. Jeden metr. Dobra. Niech to będzie metr trzydzieści. O, ja pierdziu. czternaście. Tuja sto dwadzieścia osiem centymetrów. Niech tak będzie. dziewięćdziesiąt siedem. No. Już jesteśmy blisko, zostały dwa drzewa. A ja usyfiony czternaście i piętnaście. Ani jedno drzewo, które chciałem ściąć, nie podlega temu, że ma poniżej pięćdziesięciu centymetrów, a wręcz dwa są na granicy. Jedna miała czterdzieści dziewięć centymetrów, ale uznałem, że już lepiej dać pięćdziesiąt, żeby mi się pani przypadkiem nie przyczepiła. osiemdziesiąt trzy. Ale co to było? Zaraz, czekaj, jeżeli to jest świerk, to to jest sosna. Po igłach już poznaję. Akurat to drzewo będzie na sto procent rekordzistą, tak podejrzewam. Tego nawet nie obejmę. Metr dwadzieścia cztery. Ja najpierw zapiszę sobie grubość. Metr dwadzieścia cztery centymetry.
Siedemnastka numer, to będzie sosna. Tak, i tutaj zaznaczam. Dokładnie siedemnaście drzew do ścięcia. To jest jedno z dwóch najgrubszych. I teraz można porozmawiać, jak to wygląda formalnie z tego, co się dowiedziałem. Musisz wypisać pismo, że na działce coś tam, coś tam chcesz ściąć dane drzewa i w rozpisce oczywiście tego, jakie drzewa, ilość i rozmieszczenie, no musisz nawet zrobić mapkę i zaznaczyć, że to jest tu. Oczywiście no, w skali jeden metr jak się machniesz, to raczej się chyba nikt nie przyczepi, bo dzisiejsze urzędy no, są objęte jakby nie było nowym pokoleniem, więc nie jest tak jak w, powiedzmy w świecie według Kiepskich, gdzie, gdzie Ferdynand Kiepski był urzędnikiem i do niego trzeba było mieć tryliard różnych pism, a jak się i tak jednej z trzydziestu tysięcy kopii zapomniało, no to już niestety trzeba było być odesłanym ze świstkiem. Dzisiaj w urzędach na szczęście w Polsce, a tym bardziej w Żorach, jest życiowo po prostu jesteś traktowany w miarę z szacunkiem i czy w miarę, no po prostu państwo coraz bardziej, a ci może nie państwo, ale przynajmniej miasto, to mogę powiedzieć w imieniu ludzi, którzy tu mieszkają, jest yy, przyjazne swym obywatelom i tyle. Nie wiem, jak jest w innych miastach, być może w innych miastach jest gorzej, lepiej, nie wiem. Ja wiem, jak jest w Żorach, mam wykaz siedemnastu drzew, yy, siedemnaście drzew jest do ścięcia, co najmniej. Zaraz w sumie dla ciekawości obliczę, ile tych drzew zostaje, yy, żebyśmy mieli porównanie, yy, do jakiego rozbioru tutaj doprowadzimy na tej działce. Aczkolwiek uważam, że jedna trzecia jest do ścięcia, a dwie trzecie zostaje, więc jest to bardzo w porządku. Więc tak, składasz taki wniosek, w tym wniosku musi być wszystko wiadomo, wyszczególnione, tak dalej, tak dalej i urząd, a dokładnie ta, ta odnoga środowiskowa ma dwadzieścia jeden dni na to, żeby dokonać oględzin na działce i sprawdzić, czy wszystko jest tak, jak jest napisane. Pewnie są urzędy miasta, w których y, tych oględzin nie robią, mimo że jest napisane, że były. W Żorach takie oględziny są. I nie da się ściemniać, od razu mówię. Oczywiście można by było też ściąć dwa, trzy drzewa niby bez zgody, ale pamiętajcie, po pierwsze są y, za to kary, po drugie y, trzeba pamiętać, że y, sąsiad może na ciebie donieść, a po trzecie po prostu ja prowadzę kanał, więc wszystko będę robił legalnie i to jest w sumie y, taka najważniejsza <laughs> informacja, taka jest prawda. I po oględzinach y, dwa tygodnie y, jest takiej, y, jeżeli w ciągu dwóch tygodni nie dostaniesz pisma, że jednak coś jest nie tak lub coś w tym stylu, to jest tak zwana milcząca zgoda. Czyli razem cała operacja trwa pięć tygodni, jeśli chcesz, jeżeli chcesz legalnie ściąć drzewa y, powyżej pięćdziesięciu centymetrów y, obwodu, y, pięć centymetrów nad korzeniem.
długo, aczkolwiek to jest maksymalnie ile to może trwać, jeśli chodzi o, wiadomo, o to, że nikt się nie będzie doczepiał jednak. No ale oczywiście oględziny nie muszą być w ciągu dwu, po dwudziestu jeden dniach, czy tam w ciągu dwudziestu dni, czy tam dwudziestu jeden, tylko na przykład może być po tygodniu, ale nawet po dwóch dniach, więc wszystko zależy od tego, jak ci się trafi, nie? Idziemy sprawdzić, ile drzew zostanie? Uważam, że to jest uczciwe. Zapomniałem opowiedzieć, że tu jest osiemnaste drzewo, ale jest jabłoń i w tamtym roku gniła, więc jego nie zapisuję, no bo owocowych nie trzeba. Dobra, liczymy drzewa, które zostają. Raz, dwa, trzy. Tam na pewno jeszcze zostaną zasadzone inne drzewa. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzydzieści jeden drzew, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, tam jest trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć. trzydzieści sześć drzew zostaje. No potencjalnie jeszcze tam dwa, kiedyś jak będę robił garaż z tamtej strony zostaną usunięte, więc siedemnaście drzew jest, us-, będzie usuniętych, a trzydzieści sześć zostaje. Zapomniałem. trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Dokładnie to określiłem. Z sześćdziesięciu na oko drzew jedna trzecia zostaje usunięta. Więc jest to, y, uczciwe i wobec drzew, jeśli ktoś chciałby się doczepić dla środowiska i tak dalej, i tak dalej. No. Wiecie, no na przykład te drzewa tutaj chcę usunąć, bo no, chcę też mieć plac. Nie tylko by mieszkać w lesie, ale jeszcze robić plac. Wiele rzeczy jeszcze tu mnie czeka, między innymi wypompowanie tego oczka i wsypanie do niego dużej ilości ziemi, którą muszę załatwić, to jest po pierwsze. Po drugie, zrobienie z przodu płota, no bo ze względu na bezpieczeństwo, no i popatrzcie, znowu ten kot przyszedł. Marcia, to jest dobry kot. Yy, zrobienie płota prowizorycznego, najtańszym kosztem, nawet to może być siatka leśna, byleby dzieciaki nie przeleciały przez niego do stawu. No nie będę teraz się wykosztowywał na zajebisty płot za nie wiadomo jakie pieniądze, bo płot jest mało ważny, jeśli chodzi o budowę. Najważniejsze jest to, żeby mieć gdzie mieszkać, bo chcemy mieć gdzie mieszkać. W tej sytuacji mogę powiedzieć Wam śmiało, szala, bala i jestem szczęśliwy. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że pani urzędniczka dzisiaj będzie w sprawie oczywiście wycinki drzew, ale powiedziała mi, panie Dawidzie, jest taka sytuacja, pan wpisał pięć centymetrów od pnia, ale nie wpisał pan sto trzydzieści centymetrów od pnia, jaka, jaki jest rozmiar drzewa. I zamiast odrzucić mój wniosek, to powiedziała, to proszę ładnie przygotować i dopiszemy, bo pani przyjedzie tu na miejsce i oczywiście skontroluje albo wyrywczo, albo każde drzewo. Podejrzewam, że w sumie to nie wiem. Ale jedno jest pewne, bardzo w porządku i naprawdę człowiek może być zaskoczony. No bo jak jest miło, to jest zawsze fajnie, nie? Dobra, żeby nie przedłużać, to yy, mierzymy sto trzydzieści centymetrów. Najpierw zobaczymy, ile to ma wysokości. O! Tu! sto trzydzieści to jest do sutka, powiedzmy.
Na szczęście mam listę i jedziemy od jedynki. Jedynka ma trzydzieści siedem. No i tak to będę teraz mierzył. Dobra, udało mi się dopisać y, wszędzie rozmiary. Dopisałem jeszcze trzy drzewa, jeśli się pani urzędniczka oczywiście zgodzi, e, to, to też są do wycięcia, aczkolwiek jedno jest do wycięcia, ale zrobię wszystko, żeby go zamiast wyciąć, bo według planu po prostu domu, domu ono y, przeszkadzać będzie, bo tam ma być parking, ale może mi się uda zamiast go wyciąć, to po prostu bardzo wysoko podciąć gałęzie, na przykład na taką wysokość, to wtedy nie będzie przeszkadzać. Najpierw to zrobię, zobaczę, jak to wygląda. Jeśli będzie wyglądało źle, no to muszę wyciąć. A jak będzie wyglądać dobrze, to zostawimy. No nie wiem, czy dzisiaj będzie, powiedziała pani, że na pięćdziesiąt procent będzie, bo ma dużo umówionych tych, ale jeśli się uda wyrobić, to przyjedzie tu. Więc módlmy się.